Stary rynek, ta ściana zachodnia zupełnie inaczej wyglądała wtedy. Ona była cała zabudowana. Tam był na środku, był kościół, tak zwany, taki ten, to było dla tych katolików, dla Niemców katolików. Obraz Matki Boskiej, ten, który jest u Piotra i Pawła, to jest właśnie stamtąd. Więc do tego kościoła wchodziło się po schodach i te drzwi wejściowe było na pewnym takim poziomie. No a oczywiście jak schody są z boku, to całe one musiały być połączone, więc była taka ściana. To było tak było przed kościołem. Po stronie prawej, od tam gdzie się do fary idzie, tam był dom piętrowy i tam było Muzeum Bydgoskie, które do ulicy Jezuickiej ten budynek był postawiony. A z drugiej strony był drugi budynek, taki dosyć wysoki, tam były takie różne sklepy, takie hurtownie, jak gdyby sklepy, bo to pamiętam, dlatego że jak myśmy do szkoły chodzili, a były też zajęcia, prace ręczne i tam nam kazali kiedyś uczyć się szydełkować. No a trzeba było mieć szydełko, trzeba było mieć jakąś wełnę, bo chodziło o to, że miałyśmy sobie bluzki robić, uszydełkować bluzki. No to co? No to z mamą trzeba było, i to w którejś tam czwartej klasie, czy tam w piątej. I wtedy z mamą poszłyśmy po to wszystko, co było mi potrzebne do tego. I stąd wiem, co tam było. No. I także cała ta zachodnia część była zabudowana. I potem i oni zganiali na ten stary rynek. I właśnie przed tym kościołem, przed tymi ścianami, tam gromadzili i tam ich przetrzymywali. I tam też ich rozstrzeliwali. Bo przy tym nie byłam, ale byłam potem. Bo i wtedy to człowiek nie wiedział, co tam się dzieje. No bo skąd? I na tym murze od muzeum, na tej ścianie od muzeum, ja widziałam wykute ślady. Dlaczego? Bo podobno potem, jak już przestali tam rozstrzelać, to ludzie zaczęli tam chodzić. Bo tam właśnie na tym murze ta ręka jak kapłana z fary podobno była odciśnięta. I w końcu tam się zaczęło zbiegowiska robić. Każdy na pewno, że nie stał długo, ale byli się interesowali, wzięli, wybili tynk.
I ja ten tynk wybity widziałam. Tam przecież kiedyś to była cała ta część, te budynki, bo te, które w tej chwili są urzędem wojewódzkim, to są dawne pojezuickie budynki. Tam była szkoła, to było kolegium jezuickie, bo przecież tam ulica cała jezuicka się nazywa, bo tam były wyjścia. A to wszystko to było kolegium pojezuickie. Kolegium jezuitów stąd wyrzucili w 1700 którymś roku. I ten kościół przylegał, a te budynki, które były dobre, to były na różne, potem jak wyrzucili tych jezuitów stąd, to one tutaj zostały, tylko że to już jest przerabiane są, no bo ile to lat było? XVIII wiek.